Chciałbym dzisiaj pokazać klatkę, jaką przygotowałem dla kanarków. To będzie dla parki kanarków. Już wcześniej mówiłem właśnie, że chcę sobie tutaj po prostu jej przenieść. No a że miałem takie większe regały, nie bardzo chciałem tu je wnosić. Zresztą już teraz nie ma miejsca, troszkę to przemeblowałem, więc yy, zmieści się tylko taka nieduża klateczka. I taką postanowiłem zrobić. Yy, od razu powiem może wymiary. Ona ma sześćdziesiąt centymetrów długości, czterdzieści centymetrów głębokości i na wysokość pięćdziesiąt centymetrów. Także wystarczająca na pewno, jeśli chodzi o parkę. No to jak widzicie, jeszcze nic nie ma w środku, dopiero będziemy ją dekorować. Także myślę, że to jeszcze dzisiaj zrobię. I od razu będę Wam pokazywał. Już pozawieszałem im w środku żerdzie. Spojrzymy. Mam takie cienkie gałązki. Także tutaj takie rozwidlone nieco. Oczywiście druga żerdka, żeby sobie mogły przeskakiwać, bo samczyk właśnie tak się zachowuje, skacze z żerdki na żerdkę. Tu jedną taką dłuższą dałem wzdłuż, jakby chciały sobie czy przechodzić. To już tam w zależności, nie będzie im to również przeszkadzać do przefruwania, bo jest poniżej. Dałem oczywiście koszyczek na jajeczka. Nie będzie może potrzebny już teraz, ale później na pewno będzie, więc jak sobie do tego przyzwyczajają, bo potem będzie ich to troszeczkę drażniło. Miseczka z jedzonkiem. Dałem ją na drzwiczki. Ja nie bardzo jest już gdzie, klatka jak widzicie nie jest za wielka, więc nie mam gdzie czepiać. No i oczywiście woda tutaj obok, między patyczkami, żeby sobie mogły spokojnie wskakiwać. Aha, jeszcze takie wapienko. To gdzieś miałem wcześniej właśnie w klateczkach. To takim zawiesiłem, żeby jednak miały. Nie wiem, czy wyściełać. Może. To już zdecyduję sobie później. Także idę chyba po kanarka. Jakiegoś tam odbawiać. No i jestem już u kanarków. Tak one wszystkie już dostały troszkę wcześniej jeść, więc nie da się ich nakryć przy jedzonku, tak by wszystkie tu sobie stały, bo by je wyraźnie widać. No i będę musiał, to jak mówiłem, no któregoś z nich po prostu złapać. Nie wiem gdzie samczyk, nie wiem gdzie samiczka, dlatego będziemy łapać jak leci. No chciałbym chyba sobie odłożyć właśnie z tych czerwonych jakiegoś. Może dwa czerwone odłożę. No zobaczę. Także będziemy łapać. I nieźle klateczki. A tu siedzi właśnie taki Troszkę czerwony. No nie w pełni, ma troszkę takich żółtych pióreczek, jasnych, jaśniejszych, pomarańczy. Bo tu jeszcze widzę, mam ładniejsze czerwone. Ten jest ładny. Tutaj będę miał troszeczkę pod światło widać. Prawdopodobnie to będzie samiczka, bo jest taka pulchniutka. One takie właśnie są, nie są takie szczupłe. Także chyba się na tego przyczaję. Mam już jednego. Udało mi się złapać tak za pierwszym razem takiego właśnie, znaczy tak chciałem, takiego czerwoniutkiego. Ładnie wygląda, ładny kolor ma. Taki dosyć, powiem szczerze, intensywny. Taki ciemny, ciemny pomarańcz. Ja nie podaję im takich jakichś tutaj barwników, jakichś takich tych pasz kolorowych, stąd one na pewno nie będą tak czerwone jak mają niektórzy hodowcy, tylko naturalnie jest karmiony. Ale mi nie trzeba jakichś takich mocno czerwieniejących. Tu mam już dwa w klatce. Tu pewno nie bardzo będzie widać. Może uda mi się w ten sposób pokazać kolor tego drugiego. Już taki więcej, jak widzicie, żółtego, natomiast nie całkowicie żółty. Nie brałem takiego, miałem takie ładne cytrynki, ale pomyślałem sobie, że jak będzie samczyk, powiedzmy, a będzie to samczyk na pewno ten pomarańczowy, to niech troszeczkę tej czerwieni więcej będzie właśnie od samiczki również. Tak gadam od samiczki, no. Myślę, że tak mi się udało złapać. No zobaczymy. Co to będzie? Wydaje mi się, że jest nieco taka grubsza właśnie jak samczyk. Więc dlatego tak podejrzewam, że to będzie samiczka. No zobaczymy. Zobaczymy. Miałem pierwotnie przynieść jednego. No i się mi aleksandrety rozkrzyczały. Miałem przynieść na początku jedną sztukę, żeby tak z tydzień podtrzymać i wtedy jakby był samczyk, to na pewno by zaczął podśpiewywać, bo do samiczki by chciał. A jeśli samiczka, to na pewno by się nie odezwał przez tydzień. Tak myślałem, że w ten sposób zrobię, natomiast a, chyba szkoda mi czasu było. Przyniosłem dwie sztuki i myślę, że w ten sposób też nam się uda niebawem określić, czy to samczyk, czy, no, czy w ogóle czy parka. No ten to samiec widać, że bardzo ruchliwy jest i jest taki szczuplutki, smukły właśnie, a wiem, że tym się samce charakteryzują.